Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty.
Firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Zapytaj o specjalny rabat dla widzów STARnowa T V.
Paulina Kuczera, witam wszystkich widzów telewizji STARnowa T V i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. A moim dzisiejszym gościem jest pan Marcin Zaród. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marcin Zaród to nauczyciel roku dwa tysiące trzynastego. Jest członkiem grupy Superbelfrzy, ekspertem dydaktyki cyfrowej, nauczycielem, praktykiem i trenerem w programach dotyczących kompetencji cyfrowych. To także koordynator projektu Tarnowska Akademia Nauki. Panie Marcinie, spotykamy się w trudnym czasie, żyjemy w obliczu epidemii. To wymagało i wymaga w dalszym ciągu od nas takiej zmiany organizacji pracy, dotyczy to każdego zawodu, ale skoncentrujmy się dzisiaj na zawodzie nauczyciela. Czego to na pewno wymaga od tej grupy zawodowej?
Szkoły zostały zamknięte, nie ma uczniów w murach szkolnych, dlatego musimy myśleć o sposobach dotarcia do nich i jednocześnie zastanawiać się nad tym, jak to zrobić z sensem, jak to zrobić w ten sposób, żeby faktycznie towarzyszyć tym uczniom, z których jedni otrzymują wsparcie w domu od rodziców, a niektórzy może niekoniecznie, więc warto, żeby ten wychowawca spróbował jakoś dotrzeć do tych dzieci właśnie sposobami cyfrowymi, tą nowoczesną łącznością, która do tej pory w związku z RODO była bardzo ograniczona. Teraz RODO dalej obowiązuje, ale, ale ludzie próbują na wszelką, na wszelkie sposoby dotrzeć do tych uczniów i, i muszę powiedzieć, że o ile ja pamiętam na szkoleniu z RODO, czego nie wolno używać do kontaktów, no to wszystko to teraz jest używane. Więc mam nadzieję, że to będzie też taki impuls dla szkoły, żeby zrozumiała, że i do, dla systemu szkolnego, i dla ludzi, którzy jakby opracowują ten system, że już najwyższy czas na to, żeby uregulować prawnie te kwestie, żeby przemyśleć to mądrze, dlatego że jeżeli robi się z tego takie pospolite ruszenie, tak jak trochę to teraz wygląda, to też dzieje się ze szkodą dla ucznia. Ten uczeń jest maksymalnie przytłoczony niekiedy, dostaje dziesiątki zadań domowych do zrobienia, niekiedy bez żadnej pomocy, no bo jeżeli rodzic jest w pracy i wraca po godzinie piętnastej, szesnastej, siedemnastej. Nie wszystkie dzieci są nauczone samodzielnej pracy, samodzielności. Szkoła też nad tym nie pracuje, żeby tej samodzielności uczyć. I jeżeli rodzic jest w pracy albo jest w domu i pracuje z domu, ma home office, tak jak na przykład nauczyciele, którzy też mają swoje dzieci, no to wyobraźmy sobie sytuację, w której jest jeden laptop w domu i, i rodzic chce pracować home office'owo, yy, ma trójkę dzieci i teraz ta trójka dzieci dostaje zadania.
Mhm.
Yy, nauczyciele chcą się kontaktować różnego rodzaju e, połączeniami konferencyjnymi albo czatami. Niekiedy to jest możliwe na komórkach, więc teraz nagle się okazuje, że ta komórka, której szkoły gremialnie zakazywały jeszcze miesiąc temu, nagle się okazuje jedynym środkiem ratunku do tego, żeby się skontaktować z tym uczniem.
Mhm. Jest to ogromne wyzwanie, które stoi przed nauczycielami. Dlatego też powstała Tarnowska Akademia Nauki. Proszę powiedzieć, na czym ona polega i co to dokładnie jest.
Mhm. Tarnowska Akademia Nauki to jest inicjatywa władz miasta, która chce dotrzeć właśnie do tych dzieci, które są w domach i zaproponować im nie powielenie szkoły, nie przerzucenie tego, co do tej pory odbywało się w murach szkoły, w przestrzeń wirtualną, czyli jakieś wykłady i odpytywania, i zadania, i sprawdziany, tylko zaproponować im taką, takie nowoczesne podejście do, do wychowania, do życia, do edukacji, w której stawiamy na kompetencje, na multidyscyplinarność, na to, żeby to, co robimy na bieżąco, czyli na przykład uczymy w tym momencie, bo już odbywają się sesje tej Tarnowskiej Akademii Nauki od poniedziałku, więc już odbyły się zajęcia dotyczące zarządzania czasem. Te zajęcia są skierowane i w ogóle całe sesje do uczniów klas cztery do osiem. Więc już tych, tym uczniom powiedzieliśmy o tym, o podstawach zarządzania czasem, że można tworzyć sobie listy rzeczy do robienia, że są rzeczy priorytetowe, ważne i te mniej ważniejsze i mniej priorytetowe i te takie wypełniacze czasu, które nas rozpraszają, sprawdzania w komórkach, lajków, powiadomienia na Messengerze i że trzeba, jeżeli mamy coś konkretnego do zrobienia, zaczynać od tych rzeczy konkretnych, czyli konkretne umiejętności. Będziemy mówili o, o tym, co to jest startup, co to jest podcast. Będziemy starali się kształcić w tych ludziach inicjatywność, kreatywność i przedsiębiorczość, ale nie w ten sposób, że narzucamy im jakieś tematy, ale rozmawiamy z nimi i proponujemy tak, żeby oni mogli współuczestniczyć w tworzeniu tego, dlatego że jest to platforma interaktywna, to znaczy streaming jest na kanale YouTube'owym Tarnowska Akademia Nauki, ale uczniowie mogą brać udział w czacie, który cały czas jest wyświetlany na ekranie podczas streamingu, podczas nadawania tej audycji na żywo. Widzimy, że wszyscy się uczymy nowych słów, bo ja też jak ludzie, czasami mówię do, ludziom, do ludzi o streamingu, to od razu się pojawia takie, o co chodzi. Mówię o tym, że jestem podcasterem, więc od razu też to jest po prostu okazja. Ta, te, te sesje są okazją do tego, żeby tłumaczyć takie słowa, żeby od, rozmawiać o tym, czy oni słuchają podcastów, Oni mogą proponować różne rzeczy, na przykład wczoraj wyszła taka sprawa, że szukamy nazwy do kącika, w którym będziemy polecali fajne strony edukacyjne i takie mądre strony, które są warte, warte rekomendacji i zaproponowaliśmy, żeby to właśnie uczniowie wyszli z tą nazwą.
Mhm. Mówi Pan, że uczymy się nowych słów. Jest to no, niewątpliwie taka przygoda edukacyjna i też przygoda, z której Pan również uczy się wiele, bo przypomnijmy, na zorganizowanie tego projektu całość może trwała trzy dni?
Tak. Tak, ja pamiętam, dostałem telefon w czwartek rano, półtorej godziny później byłem w Urzędzie Miasta na rozmowie z prezydentem, zacząłem organizować ekipę, w piątek już mieliśmy spotkanie z informatykami, od piątku do poniedziałku miałem czas na opanowanie programu do streamingu. No i w poniedziałek ruszyliśmy z tym wszystkim, dlatego że to nie jestem tylko ja, tylko są też nauczyciele tarnowscy, którzy współuczestniczą, dostarczają treści, przygotowują tutoriale, samouczki, ćwiczenia interaktywne.
Mhm.
Jest pani Ania Mazur ze Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery, jest pani Agata Damian ze Szkoły Podstawowej numer trzy. No i bez nich tego też by nie było, bo to nie chodzi o to, żeby to był show jednego człowieka, tylko o to, że pod płaszczykiem tego, co się dzieje na zewnątrz, kryje się praca, naprawdę ciężka praca wielu osób i to też tego uczymy uczniów, no bo jeżeli mówimy, że jedną z kompetencji przyszłości jest właśnie umiejętność współpracy i też współpra- współpracy w sieci, to my też jakby modelujemy zachowania, to znaczy jeżeli oni widzą, że ta inicjatywa nie obyłaby się bez tej właśnie współpracy w sieci i ja później im powiem, że ta współpraca w sieci jest ważna, to oni w to uwierzą, bo oni widzą, że to się dzieje na ich oczach i to nie jest jakaś rzecz wyczytana z książki, tylko ja im mówię, że słuchajcie, gdybym nie miał pomocy innych osób, to bym się nie dowiedział tego, jak, jak włączyć live'a, jak uzyskać jakieś, jakąś szerowalność, czyli właśnie to rozpowszechnienie i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest ogrom rzeczy, które wychodzą przy okazji. Mówimy o prawach autorskich, no bo jeżeli leci jakaś muzyczka w tle, to ja też będę im mówił o tym, że to jest muzyczka wzięta na licencji Creative Commons. Oni czasami jak słuchają o tych rzeczach na informatyce, to myślą sobie, po co, po co nam to w ogóle jest potrzebne? A później się okazuje, że na przykład gdyby kiedyś oni chcieli streamować i gdyby wykorzystali jakiś materiał objęty prawami autorskimi, to po prostu ktoś by ich zablokował, znaczy ktoś, YouTube by ich zablokował. Więc to czasami są rzeczy bardzo ważne.
Do tej pory dysponowaliśmy przecież tymi wszystkimi narzędziami, tylko może nie dostatecznie wykorzystywaliśmy je. I ta sytuacja pokazuje, jak są ważne jednak w naszym życiu, jeżeli umiejętnie z nich korzystamy i jak teraz są przydatne dla nas.
Tak, zdecydowanie. No było tak, że ja akurat jestem członkiem takiej grupy Superblepszy R P. To jest grupa stu pięćdziesięciu osób z całej Polski, takich kreatywnych nauczycieli, profesorów, dziennikarzy, naukowców, którzy właśnie myślą o tym, jak zastosować tą nowoczesną technologię i uczą się też na własnych błędach i uczą się już od prawie dziesięciu lat, więc my mamy już ten bagaż doświadczenia, gdzie wiemy, co zadziała, a co jest tylko z pozoru fajne, a okazuje się tak zwanym karczochem w czekoladzie.
To jest taka idea, że, że coś pięknie brzmi, jak firma do nas napisze, że nam oferuje ten, ten produkt, że to, to zadziała świetnie, a później się okazuje, że to jest tak naprawdę karczoch oblany z zewnątrz czekoladą i jak tą czekoladę zliżemy, to się okaże, że mija ten efekt zauroczenia pierwszą nowością czegoś i pozostaje ta żmudna, codzienna praca i wtedy trzeba zaproponować już naprawdę dobrą pedagogikę, dlatego że technologia jest takim wzmacniaczem, tak jak internet jest wzmacniaczem. Czyli jeżeli nauczyciel i jego pedagogika są na wysokim poziomie, to wzmocni się ten wysoki poziom. Jeżeli są problemy z tym, to niestety ta technologia sama z siebie nic dobrego nie stworzy, po prostu pogłębi ten problem. Jeżeli nauczyciel nie ma relacji z uczniami, to technologia spowoduje, że te relacje i tak trzeba będzie budować i próbować to zrobić, aczkolwiek ta sytuacja, która jest w tym momencie, wbrew pozorom doskonale nadaje się do budowania relacji pod warunkiem, że nauczyciel będzie miał w sobie empatię. Jestem też ze szkoły imienia Janusza Korczaka z piątego liceum w Tarnowie i my myślimy o tym, że to, że my musimy coś zadać, bo jesteśmy do tego zobligowani, dlatego że z tego nas rozlicza dyrektor, dyrektora, rozlicza kuratorium, więc to jest taki system naczyń połączonych, schodkowo ułożonych. Na samym dole tego jest uczeń i czasami na tym uczniu skupia się to, że jeżeli każdy z nauczycieli zada mu po pół godziny pracy, to on ma tej godziny siedem godzin dziennie.
No właśnie, to, żeby zaciekawić ucznia, to naprawdę nie jest łatwe. I jak obserwuję Pana kanał, to widzę, że dąży Pan do tego, żeby ta lekcja była faktycznie ciekawa, bo, bo lekcje nie muszą być nudne. To oczywiście wymaga tu dużo zaangażowania i inicjatywy z Pana strony, ale chyba jest ta ważna interakcja z tym uczniem, to żeby on właśnie nie miał tylko mm, szeregu zadań, którymi się sam musi zająć, tylko żeby była ta łączność, prawda? O to chodzi.
Tak, zdecydowanie. To też jest tak, że doskonale widać to na przykładzie tego, że sesja poniedziałkowa, ta inauguracyjna, nie udało mi się włączyć czatu, bo nie umiałem. To też jest fajne, jak sobie myślę o tym, ile razy ja mówię w ciągu tych dwóch godzin, słuchajcie, tego nie umiem, tego nie umiałem, o tym nie wiem.
Nie śmiejcie się ze mnie, tak? <laughs>
I, i, i szczerze mówiąc okazuje się, że oni wcale nie podchodzą do tego właśnie śmiejąc się. Mam nadzieję, że przy tymi swoimi ekranami może czasami się uśmiechną. Ale realia są takie, no, że jeżeli nauczyciel, który gdzieś tam kiedyś zdobył tytuł nauczyciela roku, gdzieś się mówiło, że najlepszy w Polsce i tak dalej, i ten człowiek mówi o tym, że tego nie wie, tu się pomylił, tu coś zrobił nie tak, ale będzie próbował to jakoś yy, naprawić i już następnym razem będzie lepiej.
To nie znaczy, że wszystko wie, tak?
I on o tym otwarcie mówi, to, to, to oni zaczynają, mam nadzieję, że nauczyciele też zaczną, jak może gdzieś tam obejrzą tą sesję, niektórzy oglądają, ale nie ma ich dużo, nagraną już po jakimś czasie, bo te sesje, które już się odbyły, są cały czas dostępne na naszym kanale YouTube'owym i nauczyciele popatrzą, co tam się dzieje, to może uznają, kurczę, nic złego się nie dzieje, jak on tak mówi, że nie wie, nie zna jakiegoś słówka, anglistą jest, a ja mówię, nie znam tego słowa, pierwszy raz w życiu słyszę, tak? E, sprawdźmy to razem, tak? I, i sprawdzamy i okazuje się, że w ten sposób też dajemy model uczniom, że jeżeli w ich przypadku będzie sytuacja, w której oni będą mieli jakieś słówko do sprawdzenia, to nie będą dzwonili do nauczyciela z tym, tylko po prostu sobie to sprawdzą.
Mhm. To przypomnijmy jeszcze, co na pewno trzeba posiadać w domu, czy jakimi narzędziami dysponować, żeby móc oglądać ten kanał.
No właśnie wczoraj to trochę wyszło podczas sesji interaktywnej, gdzie był quiz, że idealnym rozwiązaniem jest to, jeżeli uczeń ma dostęp do komputera, dlatego że na komputerze może sobie ułożyć dwa okna przeglądarki obok siebie. W jednym oknie jest ten streaming, a w drugim oknie są te interaktywne różne czynności, które wykonujemy. Czyli jeżeli jest jakiś tutorial, jak obsłużyć na przykład Scratcha i wkręcić się w kodowanie, w programowanie, no to tutaj pani Agata Damian opowiada w tutorialu, jak co zrobić, a uczeń w tym samym czasie idealnie byłoby, gdyby właśnie próbował nadążać, podążać za tymi krokami. Oczywiście te tutoriale są później dostępne na naszym kanale, więc można to zrobić już na spokojnie. I to jest sposób też no, na radzenie sobie z problemem, dlatego że niekiedy uczeń nie ma tego komputera i ma tylko komórkę, no i siedzi gdzieś tam, leży w łóżku i ogląda i może uży, użyć czatu, ale właśnie no, już drugiego okna nie otworzy. Mm, Więc w takich sytuacjach no, radzimy sobie jak możemy i to jest minimum, ta, ta, ta właśnie jeden ekran, ta komórka ewentualnie. Yy, Można też mieć otwarty streaming, czyli ten przekaz wideo w, w telefonie, a pracować na komputerze, albo mieć otwarty przekaz streamingowy na komputerze, a pracować na telefonie, bo niekiedy też pokazujemy takie aplikacje, które służą do uczenia się. To jest też jedna z ważnych kompetencji, w ogóle kompetencji kluczowych Unii Europejskiej. Ja sobie przejrzałem te kompetencje zaraz w czwartek po tym telefonie prezydenta. I pierwsza koncepcja to była taka, żeby to był podział na przedmioty i takie właśnie wykłady. Okazało się, że właśnie jak popatrzyłem na te kompetencje kluczowe, gdzie jest mowa właśnie o tym, żeby umieć się uczyć, żeby umieć obsłużyć technologię, żeby umieć się komunikować z drugą osobą, czy to w języku polskim, czy w języku obcym, żeby mieć tą inicjatywność i, i, i przedsiębiorczość, to wyszło, że tak naprawdę to wszystko to, czego, na czym się szkoła nie skupiała przed tym kryzysem, w tym kryzysie zaczyna być ważne. A wszystko to, na czym niektórzy nauczyciele niekiedy za bardzo się skupiają podczas uczenia się, czyli te wszystkie tysiące dat do zapamiętania, te wszystkie e, nazwy stolic wszystkich krajów świata, to jest do sprawdzenia w trzy sekundy, a to, jak się z kimś skomunikować, jak zrobić obiad nawet. Wyobraźmy sobie sytuację, przepraszam, to jest taka może y, dramatyczna nieco, ale na przykład no, rodzic idzie do szpitala w związku z y, koronawirusem i jest nastolatek, który ma piętnaście lat i czy on potrafi ugotować obiad, czy on potrafi mm, zadbać na przykład o posprzątać w ogóle. Więc to są takie umiejętności, które są potrzebne też w życiu. To, to jest taka szkoła życia.
Mhm. Platforma działa niespełna cztery dni, tak? Czy już otrzymał Pan jakieś informacje zwrotne, jak to funkcjonuje, czy to jest komuś pomocne?
Mhm.
Jakie informacje Pan otrzymuje?
Mhm. To znaczy, no, w, w trakcie lekcji uczniowie cały czas piszą o tym, mówią im, co im się podoba, czasami ktoś tam mówi nuda, ziewa, prawda, i tak dalej, e, bo nie wszystkim wszystko się podoba, jedni się wkręcą w to kodowanie, inni się nie wkręcą, ale ja mówię, słuchajcie, nieważne, nie, nie będziecie może wszyscy programistami, e, ale jak powiada wiceprezydent Microsoftu, e, przepraszam, Google'a, Vint Cerf, każdy powinien w dzisiejszym świecie wiedzieć, na jakiej zasadzie to polega, dlatego że znajomość programowania tłumaczy nam to, jak działa nasz świat, co się dzieje z bankomatem, kiedy z niego korzystamy, czy z biletomatem na przykład. Więc to jest potrzebne i chcemy ich w to wkręcić. Dostaję też informacje na fanpage'u, bo mamy też fanpage'a na Facebooku. W ogóle stawia, stawiamy na social media. Czyli znowu to jest, stawiamy na coś, bo to jest jedyny sposób komunikacji, co w szkole jest de facto zabronione, gdzie, gdzie goni się te dzieci przed używaniem, nadużywaniem może w ten sposób przynajmniej mediów społecznościowych, bo to też jest problemem, bo oni tego naprawdę używają za dużo, ale może chcemy właśnie wymodelować, pokazać im, że te media są potrzebne niekiedy po to, żeby właśnie się rozwinąć, bo można na Facebooku na przykład zalajkować takie fanpage, które nam dostarczą ciekawych wiadomości codziennie, a niekoniecznie jakieś strony y, hejterskie, czy mówiące tylko o, o kotkach w internecie. Więc ten feedback jest, my staramy się go uwzględniać. Dostajemy też feedback od, od ludzi z Tarnowa, od nauczycieli, od ludzi zrzeszonych na przykład w grupie facebookowej Global Tarnów, e, która zrzesza takich społeczników, ludzi e, chcących e, sprawić, między innymi zaangażowanych w TEDx Tarnów, w całą inicjatywę. I dostałem od, od jednego z nich właśnie taki bardzo fajny, konstruktywny feedback po pierwszej, po pierwszej e, audycji, e, że słuchaj, tutaj popraw to, popraw to, popraw to, bo będzie fajnie wyglądało. E, nasz grafik, e, czyli e, pan Bartłomiej Bałut, który zaprojektował, e, mam nadzieję, że znana osoba w Tarnowie i, i tutaj z P W S Z-ki, prawda, szef Wydziału Designu tam. E, więc chylę czoła, dlatego że zaprojektował nam te materiały graficzne i też w którymś momencie po pierwszej edycji od razu napisał mi, słuchaj, to, to, to tło zmieniamy, bo, bo coś tam nie gra. Więc to cały czas jest tak jak w życiu, że jeżeli chcemy robić coś innowacyjnego, a umówmy się, że to naprawdę jest coś innowacyjnego, bo to nie jest platforma, na której odtwarza się wykłady i odpowiada na pytania, tylko to jest rzecz, która jest niekiedy trudna do zrozumienia. Często jak do mnie dzwonią dziennikarze i opowiadam im, co my robimy, to to cały czas jest tak, ale, ale to gdzie są te wykłady dostępne? A ja mówię, ale to nie są wykłady. Yy, więc to, to wszystko jest innowacyjne. My też będziemy mówili uczniom o, o na przykład design thinkingu, o tym, że jest ta Metoda continuous prototyping. Tu cały czas wychodzi ta multidyscyplinarność, bo ja używam języka angielskiego, mówiąc po polsku, ale o, uczniowie też powinni się nauczyć, że, że ten angielski jest potrzebny na bieżąco, bo te nowe rzeczy, które wchodzą, często jeszcze ktoś nie wymyślił w ogóle nazwy e, po polsku. Oczywiście mamy myślenie projektowe, także tutaj znam słowo e, polskie, żeby nie było, mm, ale właśnie tam jest między innymi ten continuous prototyping, czyli to, że e, jak wprowadzamy nowy produkt, to on jest, jest pierwsza wersja wpuszczona, mamy feedback, czyli tą informację zwrotną, cały czas te, te słowa, prawda, feedback, continuous prototyping, podcasty i tak dalej, streaming, screencasty, bo ci nauczyciele nam nagrywają screencasty, żeby te tutoriale poszły. Popatrzmy, co tu się dzieje, tak, że no to jest dzisiejszy świat, jak, ale ja też się uczę od uczniów, bo pytają mi się, czy, czy ja znam jakiegoś disa. Ja mówię, nie znam żadnego disa, ja wiem, co to znaczy po angielsku i w slangu, okej, dobra, ale się okazuje, że to jest jakiś streamer, który też jest jakimś patostreamerem, więc słuchajcie, mówię im, dajcie spokój z patostreamami, to, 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 to jest rzecz, która wam e, przeszkadza, ale oni mi się na przykład też pytają, co ja, czy ja się boję teraz, tak, e, w związku z tym, co się dzieje, więc no ja nie wiem, ja mówię im to, co, co, co myślę, to, co czuję, ale też jestem świadomy tego, że nie jestem ekspertem od wszystkiego, więc zrobiłem to, że y, zadzwoniłem do Przemka Staronia, psychologa z Gdańska, który w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku był nauczycielem roku, czyli tym najlepszym nauczycielem w Polsce, i poprosiłem go o to, żeby to on tym dzieciom opowiedział o tym, o lęku, o radzeniu sobie z lękiem. I to też mamy jedną z metodyk nowoczesnych, Connected Teaching, czyli że my korzystamy z tych z tych ekspertów. Nie musimy być ekspertami od wszystkiego i później, jeżeli ktoś będzie pracował gdzieś w jakiejś pracy, to też będzie wiedział, że nie musi znać się na, znać się na wszystkim, że może skorzystać później z porady eksperta, gdzieś się upewnić i, i dostanie tą odpowiedź. Więc ja go poprosiłem o to i on nagrał właśnie takie, taką wypowiedź na temat tego, jak sobie radzić z lękiem. I w czwartek o godzinie jedenastej piętnaście taka wypowiedź się pojawi.
Czyli tak naprawdę każdy może dołączyć do tego kanału. Zachęca Pan do współpracy nauczycieli i yy, właśnie kogo?
Tak.
W jaki sposób można się skontaktować i dołączyć?
Tak. Mhm. Zanim odpowiem na to pytanie, jeszcze tylko dodam jedną rzecz, że Przemek Staroń przesłał na to nagranie w nocy, w której dowiedział się, że jest jednym z pięćdziesięciu najlepszych nauczycieli świata.
Mhm. Mhm.
Więc mamy w tym momencie ekspertów takich naprawdę dużej rangi, to taki mały wtręt. A teraz a propos tego, jak do, do nas dołączyć. Można się ze mną skontaktować właśnie przez social media, czyli przez Facebooka, Messengera. Yy, można napisać do tego naszego fanpage'a. Można w trakcie sesji napisać na czacie i tam nasi moderatorzy, mam nadzieję, że na to jakoś zareagują. Tymi moderatorami są uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery, ósmej klasy, czyli oni też się uczą tego, że, że ich znajomość sieci może być przydatna właśnie w takich praktycznych sytuacjach. I ja też się przy okazji nauczyłem, że okazuje się, że w ogóle taki moderator to jest w ogóle zawód, który już istnieje i są ludzie, którzy w ten sposób zarabiają na życie, będąc moderatorami słynnych streamerów.
Mhm.
E, więc to, to są rzeczy, gdzie ja do tej, jakbym tak policzył, ile ja nowych rzeczy dowiedziałem się od piątku, czwartku No to gdybym to robił w takim tempie przez całe życie, to chyba mózg by mi pękł, więc mam nadzieję, że trochę wyluzuję. No ale my się cały czas będziemy uczyli i, i ich to czeka, i nas to czeka. I mam nadzieję, że też nauczyciele, którzy do tej pory bali się tej technologii i teraz nagle zostali zmuszeni, realnie fizycznie zmuszeni, bo muszą e, zraportować dyrektorowi, że lekcja się odbyła, niekiedy sprawdzić obecność, pisać temat, mm, to, to że też zrozumieją, że nie wolno tej technologii stosować na oślep, nie wolno e, przerzucić tego całego balastu, który był w zwykłej szkole, po prostu w, w sieć, bo mogą wydarzyć się takie rzeczy, ja powiem o takiej sytuacji. Piękne zadanie, które w normalnych warunkach byłoby wspaniałe. Jeden z znajomych opowiadał mi o tym, że dziecko ma zrobić y, jakąś figurkę origami na podstawie filmu YouTube'owego. No i genialnie, okej, ja bym to polecił bardzo. Ale w sytuacji, w której dziecko nienawidzi origami, y, po prostu nie lubi, ma inne y, plastyczne uzdolnienia, potrafi rysować, no i jest tam jakiś problem, że jakaś tam żabka jest do zrobienia. I teraz to dziecko schodzi z płaczem i mówi, że ono nie potrafi tego zrobić, bo na tym filmiku nie do końca jest to pokazane, a ono było przyzwyczajone do tego, że zawsze potrafi rzeczy robić, które są zadawane. Więc właśnie, żeby nie było tak, że ta technologia staje się pretekstem do konfliktów, do konfliktów w rodzinie, do zniechęcenia.
Zniechęcenia też.
Miejmy tą empatię, spróbujmy to, do tego potrzeba ogromnej wyobraźni, żeby, żeby przewidzieć, że jeżeli jest ten jeden komputer na rodzinę, to później będzie walka o, tej, o ten komputer. Że jeżeli dziecko jest przytłoczone zadaniami, to to nie jest problem dziecka, tylko to jest problem całej rodziny, która zacznie się kłócić. Ta mama czy tata zacznie krzyczeć na to dziecko, że ty się ucz, bo przecież musisz to zrobić. To dziecko zacznie płakać. To są rzeczy, gdzie te nasze proste maile, które y, mówią o tym, proszę zrobić zadanie od dwieście dwadzieścia do dwieście dziewięćdziesiąt, one przekładają się na tragedie niekiedy rodzinne.
Mhm. Podsumowując, przypomnijmy, w jakich godzinach i dokładnie gdzie możemy znaleźć ten kanał.
Codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie jedenastej rozpoczynamy. Dzisiaj będzie sesja już tylko półtora godzinna, dlatego że to też wyszło w trakcie, że uczniowie niekiedy no, chcą siedzieć cały czas z nami i te dwie godziny to było trochę za dużo, więc w tym momencie robimy godzinę półtorej, ale te pół godziny przeznaczamy na godzinę geniuszu, czyli rzucamy im pomysł związany z ich zainteresowaniami i mówimy o tym, w jaki sposób można je rozwinąć i oni odchodzą już od tego komputera i robią wszystko już samodzielnie.
Każdy z nas liczy na to, że wrócimy do tej normalności, ale też z tej sytuacji, z tej sytuacji, która nas spotkała, też każdy wyniesie jakieś lekcje. I czy jest możliwość, że przerzucimy się na ten tryb online, czy, czy on w jakimś stopniu się zadomowił u nas?
Ja bym nie chciał, żeby on zastąpił szkołę zwyczajną i, i, i żeby doprowadzić do sytuacji, w której to, co mieliśmy w, zwycza- w zwyczajnej szkole, będzie tak, jak było i do tego dorzucimy jeszcze online, bo to byłaby tragedia.
Mhm.
Dzieci w tym momencie już są tak ob- objuczone pracą, gdzie ósmoklasiści, siódmoklasiści mają po osiem godzin dziennie bite, po czym wracają do domu i muszą czasami zrobić dwa trzy godziny zadania domowego. Więc gdybyśmy do tego dorzucili e-learning, to byłoby szaleństwo. To trzeba po prostu zaprosić ekspertów, którzy się na tym znają, zaprosić praktyków i zastanowić się, jak wymyślić ten system od nowa, bo tak jak teraz jest, nie będzie działał.
Mhm. Ja już bardzo Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Za wspólne oglądanie dziękuję firma Lofty.
Firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Zapytaj o specjalny rabat dla widzów STARnowa T V.